W tym filmie zebrałem trzydziestu dwóch widzów, którzy będą rywalizować na największym chowanym na anarchii. O okrągłe dwieście tysięcy dolarków serwerowych do wygrania. Kto wygra i komu uda się zgarnąć ten hajs? Czas się przekonać. Na mapie zostały losowo rozmieszczone skrzynki, w których uczestnicy mogą znaleźć hajs i części anarchicznej zbroi. Dobra, to ja nie patrzę, a chłopaki już lecą się chować. Dobra widzowie, jestem już na mapce, lecimy szukać kurde widzów, kto tu się gdzie pochował, Pewnie, pewnie będą niezłe kryjówki, no zaraz zobaczymy kurde. Myślę, że zacznę od tego domku. Okej, widzę, że się nikt nie schował tutaj, chociaż jest jakieś zejście, ale nie można niszczyć, są takie zasady, więc myślę, że tu nikogo akurat nie będzie. Kurde, ciekawe, kto odpadnie pierwszy, to jest akurat ciekawe. Okej, mamy pierwszą osobę, Fabiska. Okej, niestety Fabisek odpadasz. I lecimy szukać dalej, zaraz zobaczymy, kogo tu znajdziemy następnego. Oj, ktoś biega, chyba nie miał kryjówki. Gumi też odpada niestety. Mamy drugą osobę znalezioną. Myślę, widzowie, że dobrym pomysłem będzie szukanie po kolei wszystkiego, bo tak, kurde, jak będę biegał prawo-lewo, to nie będę pamiętać, co gdzie było i się pogubię. Dobra, tu wygląda na... Okej, tu jest jakieś zejście. Okej, tu są jakieś labirynty, ale tu chyba nikogo nie ma. Nie, tu nikogo nie ma, nie ma tu żadnej skrytki, nie ma, dobra. Lecimy dalej. Tu też jest czysto. Kurde. Tam jest jakiś dripstone, zaraz tam zobaczymy, co to będzie. Ja widzowie kompletnie tej mapy nie znam, no nie? Nie ja ją robiłem. Kurde, tych tuneli jest tyle, tych zawijasów, że ja się trochę boję, że się pogubię. No dopiero znaleźliśmy dwie osoby. Mm, mm, mm. Okej. Jakieś tunele. Kurde, te tunele są powalone. Nie wiem, czy ja tu poznajduję ludzi. Dobra, tu nikogo nie ma z tej strony. Ważne jest to, że jest zasada, że nie można się ruszać, więc... Ciekawe, czy widzowie już odnaleźli ukryte skrzynki z pieniędzmi, bo są tam normalnie lootboxy na mapie porozmieszczane z kasą. Ciekawi mnie to akurat, czy udało się już komuś znaleźć. Dobra, w tych tunelach chyba serio nikogo nie ma, a kryjówka wygląda na całkiem niezłą. Zaraz będziemy wychodzić. Dobra, może zacznijmy szukać od prostszych rzeczy. Przeanalizujemy mapę od początku. Okej, mamy gracza, znaleźliśmy, kurde. Mamy zabójstwo, Y D dos me. I znaleźliśmy też Xaviego, niestety Xavi odpada. Już wyeliminowaliśmy cztery osoby, widzowie, więc idzie to całkiem szybko. Znalezione są cztery osoby, zostało jeszcze wiele. Dobra, tu chłopaki we dwójkę się schowali. Yy, dobra, cztery osoby wyeliminowane. Shimo... Shimoneszker oraz Greniasty, czyli sześć osób już zostało wyeliminowane, okej. Okej, okej.
Okej, okej. Oj, tu chłopak dobrą miał kryjówkę całkiem, ale znaleźliśmy go. Sad boy. Ile tu was jest, chłopaki? Shimi. Shimi został wyeliminowany. mister Cytryna również. I X-Talkers też. Kurde, stali widzowie na nagrywkach, bo widzowie, jakbyście chcieli być na nagrywkach w przyszłości, yy, na odcinkach, no to wystarczy być w klanie, no nie? Jest ping z ogłoszeniem, że nagrywamy akurat. I co? No i wtedy wbijacie na kanał i jesteście na nagrywkach, chłopaki. Możecie zgarnąć grubą kasę. Dobra, tutaj już chyba nikogo więcej nie będzie. Wątpię, że jest jakieś sekretne przejście. Fajny domek w ogóle, fajnie skonstruowany pod chowanego. Dobra, nikogo tu nie ma. Dobra, ten domek jest chyba czysty, ale... O, znaleźli się kogoś, ale dobra kryjówka. Nie ukrywam, koteczek, dobra kryjówka, stary, naprawdę. Miałem farta, że akurat cię tu znalazłem. Dobra. Kurde, to będzie ciężko kogoś poznajdywać w takim czymś. Okej. O, lootbox. Ciekawe, czy ktoś go już opróżnił. Okej, chest pusty, czyli ktoś se zgarnął już nagrodę. Bardzo fajnie. Tu jest jakieś zejście na dół w ogóle. Okej. Okej, mamy tutaj graczy. I ktoś, kto tam też odpadł. Czekajcie, ja podlecę se widzowie i... O stary, ty też niestety odpadasz. Dobra, mamy wyeliminowaną kolejną osobę. Już sporo osób padło, naprawdę. Idziemy tutaj próbować kogoś znaleźć. W tym domku już byliśmy, kurde, ja się powoli gubię. Dobra, ja myślę, że najlepszym pomysłem będzie przeszukanie całej mapy. Całej mapy od początku. Dobra, dobra. Mm, dobra. Pójdźmy sobie na sam róg mapy i zacznijmy od początku. A, słyszymy jakieś fajerwerki, jakieś utrudnienia w odcinku. Mm, okej, tu jest taki lasek, kurde. Normalnie pszczoły by mogły być. Zobaczymy, czy ktoś jest w tym lasku. Zaraz obczaimy, widzowie. O, znaleźliśmy kolejną osobę. Okej, Okoń P Z W. Spoko, fajny niczek, kurde. <laughs> Pozdrawiam cię, Okoń. Dobra, jesteśmy na samym rogu mapy. O, mamy tu doktor Voxiego. Okej, doktor Voxy wyeliminowany. Pan Zemsta wyeliminowany. Oraz Vibe Dragon. Niestety, chłopaki, byliście, kurde, tutaj w tyle osób. Ciekawe, czy ktoś jeszcze się tutaj kitra. Zaraz znajdziemy, może się uda znaleźć. Nie jest to takie proste na tak dużej mapie, tak dużej rozbudowanej mapie. O! Myślałem, że tutaj zniknie, kurde, nam ziomeczek, że nie uda nam się go znaleźć, ale no... Też się udało. Dobra, to lecimy od początku w sumie, to będzie najsensowniejsze. Najsensowniejsze zdecydowanie. Problem jest w tym, że ludzie też się mogą chować na drzewach. O właśnie! O właśnie! Dobra, zlew niestety odpadasz, stary. No i przy okazji odsłoniłeś nam kolejną ziom-, kolejnego ziomeczka. Batmanek, szkoda, kurde, chłopaki. Ale co, dotrwaliście i tak długo. Dobra, lecimy dalej. Kurde, w tym chaszczu to ciężko kogokolwiek znaleźć, widzowie, tak wam powiem. Ale dobra, powoli, powoli, bo ja nie chcę niczego przeoczyć, bo jak ja, kurde, kogoś przeoczę, to to będzie koniec.
No tak, chyba czysto. Dobra, tu już sprawdzaliśmy. Tu też jest okej. Wolę wszystko tak powoli mega sprawdzać, bo kurde, ktoś tu lata w okolicy nas. Mam nadzieję, że nikt nikogo nie zabija. O, mamy. Mamy, mamy. Jabłuszko, odpadasz, kurde, ale długo przetrwałeś, naprawdę szacun. Szacun dla wszystkich, którzy jeszcze żyją i odpadli nawet na początku. Dobra, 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 tu już byłem. Powolutku, powolutku. Hmm. Dobra, nie wierzę w to, że ten... Nie wierzę w to, kurczę, że tak się ludzie dobrze pochowali. <laughs> Gdzie są ludzie? Pewnie jest jakieś duże skupisko, gdzie, jest, gdzie znajdziemy naprawdę wiele osób. Ale póki co szukamy tutaj. Na spokojnie. O, mamy ziomeczka w końcu! Tyle szukaliśmy, widzowie. Gakulec, udało się kogoś znaleźć w końcu. Wiecie co, ja tak wolno szukam, bo staram się sprawdzać wszystko dokładnie, bo później jak będę musiał to przeczesywać jeszcze raz, to naprawdę nie będzie to takie kolorowe. Mm. Myślę, że nie, dobra, może trochę przyspieszę tempo. Myślę, że żyje jeszcze z dziesięć osób, kurczę. Ale dużej części miejscówek nie sprawdziliśmy. No tu ziomek nie shiftuje, no nie będę iść stricte do niego, bo to nie ma sensu. Nie wiem, czemu nie shiftuje. Tu coś jest? Mamy ziomka. Dobra, halo tu Londyn, niestety odpadasz. Kryjówka dobra, ale sprawdziłem, staram się sprawdzać wszystko. Dobra, dobra. <laughs> Kurde widzowie, nie jest to takie proste, naprawdę, na tak dużej mapie, na anarchii. No, trzeba dodać, że to jest zbudowane na anarchii zwykłej, a nie na jakimś tam serwerze pobocznym. Naprawdę chłopacy, co to budowali, mega respekt. Dobra, myślę, że mogę już wchodzić do domku, bo wszystko wokół sprawdziłem. Dobra, jest okej. A w tym domku chyba jest czysto, naprawdę. Tak mi się wydaje, widzowie. Zaraz zobaczymy. Idziemy dalej. Tam jest jakaś klapa. Tak, to jest klapa? Nie. Spamiłem w tą klapę, kurczę. Tu obraz. Uuu! Tajne przejście. Ciekawe, czy ktoś się tu schował. To ciekawe. Jest! Mamy dwóch graczy. Boss cztery K. Niestety, stary, odpadasz, a byłeś już pewnie blisko końcowi. Oraz V Q X D L. Też odpadasz, stary. Dobra, lecimy dalej. O kurde, bo tu chyba była jeszcze druga strona tunelu. Wydaje mi się, że... O, właśnie! Pixis, kurde, szkoda. Uuu, jeszcze jedna osoba. Znowu mam bana. Też się tutaj znalazł, kurde. Dobra kryjówka, naprawdę, za obrazem. Całe szczęście, że sprawdziłem ten obraz, bo pewnie nigdy bym ich tu nie znalazł, tak szczerze. A tutaj po boku tam chyba nikogo nie ma. Dobra, obczajmy zaraz, widzowie. Lecimy dalej, lecimy dalej. Całkiem dobrze to idzie. Dobra, tu już nic nie ma, tu też już nikt nie schował. Spoko. Tu skrzynkę ograbili elegancko. I co? Lecimy dalej. Myślę, że już możemy powoli wychodzić z tego mieszkania. Okej, okej. Nie jest to takie proste.
Szukanie tych ludzi. A dobra, tu jest border mapy, to tu bez sensu patrzę. Okej, wracamy znowu w te miejsce. Byliśmy tu na początku. I kurczę, no nie ukrywam, było oporowo, ale trzeba jeszcze raz dokładnie to przejrzeć, bo ja nie wiem, czy pod klapami nie ma, załóżmy... Uuu, chest. No, ktoś tutaj, kto zgarnął, miał na pewno farta. Ciekawe, ile kasy było. Przeczesaliśmy tak właściwie większość. Dobra widzowie, zostało pięciu finalistów, którym udało się przejść pierwszą rundę i teraz będą walczyć na lekko zmniejszonym obszarze. Zobaczymy, komu uda się wygrać. Dobra widzowie, czas na schowanie się minął i ja lecę szukać. Dobra, teraz mapka jest trochę ograniczona. To może będzie łatwiej z- poznajdywać chłopaków, bo jest finał, zostało tylko pięć osób. Wiadomo, tu jest taki border i zacznijmy może od tego borderu, tu będzie najłatwiej kogoś znaleźć. No i co, lecimy powoli, sprawdzamy wszystko, ze względu na to, że to jest finał. Wygląda to na to, że każdy będzie schowany po tamtej części mapy, no to co, powoli tam wchodzimy. Zaraz zobaczymy, kto odpadnie pierwszy. Przypominam, została tylko piątka. I co, lecimy powoli, może te drze... Oj! O, niestety, pierwsza osoba z finału odpada. A S J D, niestety. Zostały tylko cztery osoby, widzowie. Tylko cztery jak coś. Zobaczymy zaraz, kto wygra finał. Wygląda to całkiem spoko. O, mamy kolejną osobę. Widziałem skinka, widziałem główkę. Tylko jak on tam wszedł, skoro to jest za... Okej, tędy. Miętkie ucho, niestety odpadasz. Zostały trzy osoby. Trzy osoby w finale, dokładnie podium. A przypominam, że osoby kasę wygrywają dwie, więc... Okej, widzowie, no wyeliminowaliśmy już trz- dwie osoby, zostały tylko trzy. A przypominam, że dwie osoby wygrywają kasę, więc ostatnia osoba odpada i zostają finaliści. Zobaczymy, kto będzie nieszczęśnikiem, a kto finalistą. Okej, Ajo. Kurde, Ajo, jaki pech. Ajo, jaki pech. Dobra, możecie wyjść z kryjówek, chłopaki. Mati, pokaż, gdzie byłeś. Mati, pokaż, gdzie byłeś. Okej, Mati schował się na samym końcu, czyli w sumie był najmądrzejszy. Bo to było logiczne, że będę szukać po kolei, skanować, choć ktoś mógł pomyśleć, że zacznę. A drugi finalista, kto jeszcze żyje? Prosagi, okej, Prosagi, pokaż swoją kryjówkę. Okej, okej, on był na początku schowany. Domku nie sprawdziłem, kurde. Takie proste, ale masz farta, dobra. Chodźcie na podium. Dobra, Prosagi, masz coś do powiedzenia?
Dziękuję za frikaskę i pozdrawiam Mikiego, Artura, Czwarta Rano, Spaghettiego, Ząbka, Jadoluksa, Kiegę, mnie, Kolarza, Zerna, Toksuka i tyle.
Ajo, a ty masz coś do powiedzenia?
Chciałam wygrać, ale top trzy też jest git. Dołączajcie do na- największego klanu na anarchii.
Okej, okej, fajnie. Dobra, Mati, a ty masz coś do powiedzenia? Jak zwycięzca?
Klan Sober najlepszy klan. Pozdrawiam Budzika.